Why do you come?
Dziwne, coś jest nie tak z czakrą twojego serca, słoneczko. Mogę ją dla ciebie odblokować, ale unikaj pomieszczeń przepełnionych negatywną energią i wszystkich odcieni czerwonego.
Dzięki, Misty. Jesteś najlepsza.
Musisz pielęgnować.
O, jesteś. Kiedy cię nie było, rozmawiałem z Dexem. Czeka na ciebie w swoim wozie. Zaparkował niedaleko przy Gramski Burgers.
Dzięki. Pogadam z nim.
Mam delikatną sprawę, dlatego dzwonię do ciebie. W mieście coraz częściej zdarzają się ataki cyberpsychozy, pewnie zauważyłeś. Ten temat mnie interesuje z różnych względów. Są ludzie, którzy uważają, że to się da leczyć.
Jasne.
Okej, wiem, jak to brzmi. Niemniej uważam, że nawet niepewne rozwiązanie jest lepsze niż kulka w łeb. Jak dostanę jakiś cynk na temat ataku, to zadzwonię. Może dasz radę dotrzeć na miejsce przed jednostką MaxTac. I teraz ważna część. Postaraj się nie zabić agresora. Jeśli go obezwładnisz, przyślę ludzi, którzy go zgarną. Rozumiemy się?
Mhm.
Pan V.
Dexter DeShawn. We własnej osobie.
Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku? Czy zapisać się w historii, lecz umrzeć młodo?
Mnie interesuje tylko pierwsze miejsce. Bez względu na koszty.
Klasyczny wybór młodego człowieka. Szanuję to.
To żaden wybór. W Night City nie da się żyć jak spokojny człowiek.
Da się. Ja jestem bardzo spokojny. Do czasu, aż stracę cierpliwość.
To jakiś test?
Osobista pasja.
Znaczy zagadki.
Filozofia, panie V. Mam dla ciebie robotę. Dużą robotę za poważne pieniądze.
Dex, czekaj. Teraz ja zadam ci pytanie. Po co to wszystko? Mogłeś zadzwonić i przekazać wszystko Jackiemu. Albo T-Bug.
Jestem staroświecki. Lubię spojrzeć w oczy człowiekowi, od którego zależą moje inwestycje. Z Jackiem już się widziałem, a T-Bug znam. Pomogła mi dwa lata temu i dlatego się do was odezwałem. Poza tym <laughs> mam zadanie specjalnie dla ciebie.
Opowiadaj, co to za robota?
Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip.
Mhm. Kto jest właścicielem tej technologii?
Arasaka. Czy to problem?
Nie, żaden problem. Po prostu wyrok śmierci. Dobrze wiesz, że w tym mieście nikt nie stawia się Arasace.
Duże ryzyko to duże zdobycze, panie V. Pierwsza zasada Afterlife. Poza tym nie jestem głupi. Zrobimy to po cichu i rozważnie. Nikt nigdy nie powiąże nas z tą robotą.
Nie, to nie jest żaden problem.
Ostro pogrywasz. Czuję, że zarobimy razem dużo pieniędzy.
A w ogóle mamy już jakiś plan?
Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biochipu. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy.
Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę?
Odpal tę drzazgę. Dwa tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go kangusy z Maelstromu. W transporcie jest Flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp. Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Maelstromu, a ty musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną w naszej umowie. Brick był przywódcą gangu. Trzy dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randalla, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika. A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu.
A ten Royce? Co za jeden?
To zakochany w chromie psychopata.
Jak wielu w tym mieście.
Masz rację. Chociaż niewielu jest takich, którzy chcąc przejąć władzę w gangu, wsadzają swoich przeciwników do suszarki mikrofalowej. Podobno jak zaczyna ścinać się białko, jako pierwsze wybuchają oczy.
Co to za kobieta?
To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer.
Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi?
Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem tu i tam.
No i co?
Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. T-Bug jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Jackiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi. Padło na ciebie.
Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sam. Panie V, jeszcze jedno. Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia.
Jackie, widziałem się z Dexem.
I co, jest gość, nie? Cortito.
Na pewno wie, jak dbać o swoje interesy. Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chcę, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Niby mnie sprawdzał, ale tak naprawdę wpakował nas w przepychankę pomiędzy Militechem a Maelstromem. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Wspaniale.
Nie brzmisz na zachwyconego. Co wiesz o tym Royce'ie?
Royce to kompletny pojeb. Ćpa chrom tak jak niektórzy ćpają prochy.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę. Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
Zaczniemy od tego Maelstromu. Wpadniemy do nich z wizytą.
Orale. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
There's been a rebellion, sir. Don't worry, the situation is under control. I'm sorry, sir. It's time for you to leave.